Been a long night, man.
To była długa noc. Fred pożyczył od braci Claytonów buldożer, by dostać się do warstwy złotonośnej. Buzz pracował całą noc.
Hey, hey, you look tired.
Wyglądasz na zmęczonego.
You worked the whole night.
Nie dziwne.
Hell yeah.
Gonna kill yourself?
Zacharujesz się.
Yeah. Gonna freaking lots of months in the winter to sleep.
Odeśpię w zimie.
Yeah, that is true. I just don't want you burning out.
Tak, ale nie chcę cię zamęczyć.
This is pay, right?
To surowiec?
Pay.
Tak.
Well, dude, you did good. Why don't you go get some rest?
Świetna robota. Idź odpocząć, a ja przepłuczę trochę materiału.
I'm just gonna walk up and do a couple pans, see how it looks. Yeah, dude, good work.
Doskonale. By upewnić się, że surowiec nie jest bezwartościowy, Fred musi przepłukać próbkę.
That's what we're looking for right there.
Tego szukaliśmy.
There's probably twenty-five to thirty colors in there, probably close to an ounce a hundred, which is absolutely fantastic.
Około dwudziestu pięciu płatków, co da nam uncję z siedemdziesięciu pięciu metrów sześciennych.
I was not expecting to see this much gold.
Nie spodziewałem się tyle złota.
This is a huge sigh of relief. We got money in the bank right there.
Odetchnąłem z ulgą. To pieniądze, które sfinansują dalsze wydobycie.
We can pull it out, we can cash it in, we can keep mining. And we are laughing. This right here is exactly what we needed.
Właśnie tego potrzebowaliśmy.
Exactly what we needed.